A już teraz zapraszam na rozmowę dnia, w której Adam Bysiek będzie rozmawiał z posłanką Pauliną Piechną-Więckiewicz.
Adam Bysiek, dzień dobry, dwunasta zero osiem, czas na pierwszą dziś rozmowę dnia na antenie News dwadzieścia cztery. Dzisiaj porozmawiamy o tym, co dzieje się i o tym, co działo się na posiedzeniu Sejmu. Mowa oczywiście o cenach gazu, cenach energii, a także o Zbigniewie Ziobro. Nie zabrakło też tematu będącego odpowiedzią na nasze pytanie do, do pana prezesa Kaczyńskiego na temat patriotów. Tu front PiSu jest wciąż ten sam. PiS nie traktuje rakiet jako element obrony narodowej, a jako element ozdoby narodowej. I o tym, ale też o posiedzeniu dziś na żywo na naszej antenie zapraszam. I Państwa, i moją gościnią jest dziś pani posłanka Paulina Piechna-Więckiewicz, Lewica. Pani poseł, dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
I zacznijmy od patriotów. Czy również według pani, pani zdaniem rakiety Patriot, które Niemcy chciały nam dać po to, by Polska była bezpieczniejsza, po to, by wzmocnić wschodnią flankę NATO, to ozdoby, czy może element obrony narodowej? Bo o ozdobie mówi Jarosław Kaczyński w czasie, gdy na Polskę prawie miesiąc temu spadła rakieta i wydaje się, że tego typu wyposażenie każdy normalny kraj przyjąłby z chęcią i otwartymi rękoma. Polska jednak idzie w zaparte i gdy pytam osobiście na konferencji pana Kaczyńskiego i Morawieckiego o to, kto podjął tą decyzję, otrzymuję o dziwo w końcu szczerą i jedną z nielicznych prawdziwą odpowiedź. Mówi to pan Kaczyński, że podjął tę decyzję autonomicznie i jednoosobowo. Jak pani oceni te słowa? Mówię o ozdobie narodowej, a także o tym, że nie decyduje, w naszym kraju nie decyduje już premier ani prezydent, a decyduje prezes PiS.
Myślę, że nikt nie ma wątpliwości, że w naszym kraju decyduje prezes PiS, a nie prezydent, nie minister obrony, czy nie premier naszego rządu.
No, wyborcy PiSu mają taką wątpliwość.
No to już jest ich sprawa, ale no, jak mogę to oceniać? Oceniam to źle, tak jak pan, panie redaktorze, powiedział. Każdy normalny kraj, każda normalna władza dba o bezpieczeństwo swoich obywateli i obywatelek. To bezpieczeństwo, obawy o swoje bezpieczeństwo nasi obywatele czują od czasu, kiedy po prostu zaczął się, zaczęła się agresja Rosji na Ukrainę, a wzmogły się te obawy po tym, kiedy naszych dwóch obywateli poniosło śmierć w wyniku tak naprawdę, bo tak to też oceniamy, działań Rosji. I Niezrozumiałe jest, myślę, dla ludzi to, że nie chcemy, nie chcieliśmy przyjąć tej oferty związanej właśnie z lokalizacją systemu Patriot u nas w ramach tej siatki proponowanej przez Niemcy. To wygląda po prostu
Pani poseł, mówi się o tym też, że to element pewnej racji stanu i bezpieczeństwa naszego narodowego. Czy pani zdaniem również fakt, iż jednoosobowo tego typu decyzja zapadła, jak rozumiem, ze szkodą dla bezpieczeństwa Polski, to też forma zdrady stanu, a jeżeli tak, to według pani kto i w jakim terminie powinien ponieść za to odpowiedzialność karną?
tak. Tak. Padają, padają takie słowa o tym, że wszystkie osoby odpowiedzialne za to właściwie powinny um, odpowiadać przed Trybunałem Stanu, dlatego że właśnie um, te wszystkie aspekty, które pan wymienił, um, powodują, że można byłoby do takich wniosków um, posunąć się.
No ale od wniosku do działań daleka droga.
No, wie pan, my jako Lewica mamy swój własny zespół prawniczy, któremu przewodzi Krzysztof Śmiszek, członek Komisji Sprawiedliwości, który to zespół będzie zbierał takie kwiatki odnoszące się do nie tylko do tych kwestii, o których w tej chwili rozmawiamy, ale w ogóle do tego, w jaki sposób łamana jest konstytucja, w jaki sposób łamany jest ustrój demokratyczny w Polsce i, i swoje wnioski będziemy przedstawiać w odpowiednim czasie. Także do tego się zobowiązaliśmy kilka, dwa miesiące temu i na pewno to się wydarzy. To jest po prostu kolejny kamyczek do ogródka, do, do, do właśnie pisania takich wniosków, do wyciągania konsekwencji. Najgorsze jest to, że jak zwykle po prostu robimy politykę kosztem naszych obywateli. Właściwie nie my, bo przecież nie opozycja, ale prezes Kaczyński ze swoją formacją robi politykę kosztem obywateli, opierając tę politykę na po prostu takich naprawdę rzeczach, jakichś kompleksach narodowych. No bo właściwie dlaczego nie przyjmujemy tej propozycji niemieckiej? Bo jesteśmy na Niemców obrażeni.
Znaczy ja pani powiem czemu, być może dlatego, że pan Kaczyński posługiwał się retoryką taką, że Niemcy są wszystkiemu winne, że Niemcy to niebezpieczeństwo, że mieć Niemców u siebie to coś groźnego.
To jest, no tak, to jest dziecinada.
No i to zaprzeczyłoby tezom, jakie głosił na wyborcy PiSu. Mogli mieć dylemat, kiedy mówił prawdę, a kiedy kłamał, czy wtedy, kiedy mówił prawdę, czy wtedy, kiedy kłamał. Myślę, że o to chodzi w głównej mierze.
Na pewno, na pewno podzielam tę opinię, ale myślę, że jeżeli ktoś przyjrzy się temu uważnie, bez, obiektywnie po prostu, to, to, to jest dziecinada. Tylko że to nie jest piaskownica, tylko chodzi o bezpieczeństwo nas wszystkich.
No, stąd moja wielka wątpliwość, czy mimo tego, że państwo macie ten zespół prawny, no bo wielu już próbowało, nawet jutro chyba, czy dzisiaj, przepraszam, tak, dzisiaj ma być głosowany wniosek w sprawie Zbigniewa Ziobry i, i jakiego wotum nieufności. No wiemy, że PiS ma większość, więc wątpię, by ten wniosek przeszedł, mimo tego, że PiS zgarnął posłów Kukiz piętnaście, to i tak no, ta większość pozwala tego typu wnioski odrzucić. Stąd mój dylemat, myślę, nie tylko mój, ale i całej rzeszy społeczeństwa, które liczy na to, że jeżeli skazujemy Kowalskiego za kradzież cukierka w sklepie na rok więzienia w zawieszeniu, to za zdradę stanu też kogoś skażemy. Natomiast no, realia polityki są takie, a nie inne i chyba na próżno mówić o tym, że takie persony jak pan Kaczyński, pan Ziobro czy pan Kaleta będą miały okazję, szansę, powiem ironicznie, stanąć przed praworządnym sądem.
Ja przede wszystkim zachęcam Państwa do tego, żeby być w forpoczcie zmian, które doprowadzą ostatecznie do tego, żeby przed Trybunałem Stanu odpowiednie osoby poniosły konsekwencje. Mówię tutaj po prostu o głosowaniu, które będzie, z którym będziemy mieli do czynienia w przyszłym roku. W przyszłym roku będziemy wybierać nowy Sejm, nowy Senat i każdy z nas, każda z nas będzie miał, miała okazję po prostu dorzucić się do tych demokratycznych zmian, zagłosować na opozycję i spowodować tym samym, że będziemy mieli szansę zrealizować między innymi to, o czym rozmawiamy, czyli żeby ktoś wreszcie poniósł konsekwencje za to, co się przez ostatnie lata w naszym państwie dzieje.
Pani poseł, sędzia Tuleya wraca do orzekania. To tak na marginesie, bo chciałem zacząć temat abolicji, czyli gwoli ścisłości pewnej suspendy pozwalającej na uniknięcie odpowiedzialności karnej przez osoby, urzędniczki, urzędników, którzy na polecenie pana Sasina wydali dane obywateli Poczcie Polskiej, co oczywiście było łamaniem prawa. Kilka wyroków, choć w zawieszeniu już jest, ale prawdopodobnie one znikną, bo zanosi się na to, że ten podpis prezydenta będzie wiążący, ale poprzedzi go głosowanie za tym, za tą ustawą. Czy to nie jest zły sygnał dla społeczeństwa, że jeżeli ktoś jest z nami, to może czuć się bezpiecznie, może robić to, co my mu każemy, czyli wykonywać polityczne polecenia, nawet łamiąc prawo, bo w końcu i tak będzie ustawa, która sprawi, że te wyroki się zatrą, a karta karna mimo tego będzie pusta. To chyba jest sygnał takiego jawnego przyzwolenia na to, co najgorsze, osobom, które są spowinowacone z tymi partiami tworzącymi, tworzącymi sojusz chyba już iluzorycznie Zjednoczonej Prawicy.
My mamy jasne stanowisko. To stanowisko przedstawiał pan poseł Wiesław Szczepański z klubu Lewicy. Jesteśmy absolutnie przeciwko abolicji. Właśnie dlatego, że urzędnik ma tą, oprócz przywilejów <laughs> związanych z byciem urzędnikiem i oczywiście ciężką pracą, które każdy wójt, burmistrz, prezydent wykonuje każdego dnia, no, jest specjalnie predestynowany do tego, żeby prawa przestrzegać, żeby dbać o nasze bezpieczeństwo, w tym o bezpieczeństwo naszych danych. I nie ma takiej możliwości.
Znaczy, ale urzędnik ma też mózg, pani poseł. Jeżeli nie używa go do myślenia i do analizowania prawa, które znać jako urzędnik powinien, no to chyba nie powinien być urzędnikiem.
No, na pewno tak jest, jeżeli ktoś nie wie, jakie są przepisy, nie umie z nich korzystać. Prawda jest też taka, że nie wiem, czy pan pamięta, panie redaktorze, tę atmosferę, to znaczy najgorsze w tym wszystkim jest to, że odpowiedzą samorządowcy, też odpowiadają już, bo pan o tym wspominał, których PiS przekonywał, że wtedy, kiedy ta cała sytuacja miała miejsce, że absolutnie to jest zgodne z prawem, że absolutnie nic im się nie stanie. I jakby to nie jest tak, że ja odczuwam jakiś wielki żal z powodu tego, że ktoś przekazywał dane niezgodnie z prawem i za to poniesie konsekwencje, bo tak jak mówiłam, nasze stanowisko jest jasne, jesteśmy przeciwko abolicji, ale odczuwam taki niesmak, że ci wszyscy ludzie, rozumie pan, panie redaktorze, których PiS przekonywał, że wszystko jest w porządku, ludzie na wysokich stanowiskach, oni nie poniosą tych konsekwencji, jeżeli ta abolicja nie weszłaby w życie.
Mhm.
Poniosą konsekwencje samorządowcy, którzy ich słuchali. I to jest właśnie całe Prawo i Sprawiedliwość, cała Zjednoczona Prawica i, i taka metafora tego, co robią w naszym kraju. To znaczy zawsze podejmują złe decyzje. Te złe decyzje obarczają um, nas wszystkich odpowiedzialnością i to my, obywatele, samorządowcy i tak dalej, i tak dalej, potem odpowiadamy. Nigdy ludzie, którzy namawiają wręcz do tego, żeby łamać prawo, no bo z tym mieliśmy do czynienia. I mam takie poczucie smaku.
No ale jest też pani maksyma, maks, łacińska maksyma, nieznajomość prawa szkodzi, to taka podstawa, jak chodzi o, o prawdziwe studio.
Chcącemu nie dzieje się krzywda też, prawda?
Tak, to prawda. Natomiast no, myślę, wie pani, że e, PiS obiecywał, że nie będzie inflacji, mówił, że, e, że Polska jest krajem e, zieloną wyspą, że generalnie wszystko będzie w porządku, że nas inflacja nie dosięgnie, więc PiS po prostu w tym momencie kłamał, jak nie tylko w tej kwestii, jak i też innych, więc myślę, że każdy nauczony doświadczeniem powinien analizować tego typu kwestie i e, no, wysnuć z nich jakąś, jakąś konkluzję.
Są w każdym, w każdym samorządzie są biura prawne, są mecenasi, też prawnicy, autorytety.
Może mieli wolne.
Prawnicze przestrzegały samorządowców przed tym, jakie mogą być konsekwencje takich działań. Tak, ma pan rację, ta wiedza była powszechnie dostępna. I tak jak mówię, urzędnika, urzędnik no szczególnie musi przestrzegać prawa.
Po, mhm.
Szczególnie.
Posłanka Paulina Piechna-Więckiewicz, dziś gościnią rozmowy dnia na żywo na antenie News dwadzieścia cztery. Bardzo pani dziękuję za rozmowę i rzeczowy komentarz.
Dziękuję.
Państwu również kłaniam się nisko. To było pierwsze wydanie rozmowy dnia. Klasycznie jeszcze jedno przed nami. To po godzinie prawdopodobnie czternastej. Kolejni goście, kolejne tematy, no i oczywiście najświeższe informacje i doniesienia z Sejmu, bo tam cały czas bez wytchnienia nasze reporterki i reporterzy pracują po to, by zebrać dla Państwa najważniejsze i najświeższe komentarze w sprawie między innymi ustawy abolicyjnej, a także cen gazu, bo to dzisiaj główne zagadnienia dyskutowane i głosowane przez parlamentarzystki i parlamentarzystów w polskim Sejmie. Ja nazywam się Adam Bysiek, bardzo Państwu dziękuję i zapraszam na kolejne wydanie Rozmowy Dnia, oczywiście tylko na antenie News dwadzieścia cztery. Warto być z nami. Do zobaczenia.